Eksperyment na zakonie katolickim został zrobiony w 1966 roku. Zakon katolicki kobiecy, 600 zakonnic, zostali wpuszczeni psychoterapeuci. Słuchajcie, zakon katolicki to jest grupa ludzi, którzy coś zdecydowali w życiu, jakoś się postępować, jakoś się zachowywać, mają swoje wartości. Okej, wchodzimy do nich z neutralną, humanistyczną psychoterapią. Neutralną terapią, albo terapia odkrywania siebie, terapia stawania się człowiekiem, jakoś tak mają, nie? Humaniści. A eksperyment został przerwany. Wiecie dlaczego? Zgadujcie. Eksperyment został przerwany, bo zabrakło zakonnic. W ciągu 18 miesięcy ponad połowa, 300 zakonnic zrezygnowała ze ślubów zakonnych. Reszta poszła w jakieś dziwne odjazdy, zakładając jakieś takie swoje pseudo... No, można poszukać w internecie, co porobili. Ale słuchajcie, co się dzieje? To miała być neutralna psychoterapia. Neutralna psychoterapia, a tu mamy ludzi, którzy są zdecydowani coś w życiu robić. Kilka takich zajęć psychoterapeutycznych wystarczyło, żeby ci ludzie tak naprawdę zrezygnowali ze swoich wartości. Słuchajcie, terapia nigdy nie jest neutralna. Psychoterapia zawsze jest indoktrynacyjna. Nawet jeśli jest terapeuta, który ci tylko mówi, o, pan się czuje tak i tak, pan się czuje, to już jest indoktrynacja. Bo terapeuta niby lepiej wie, jak ty się czujesz. O, dziwne, nie? To już jest indoktrynacja. Każdy nurt terapeutyczny jest indoktrynacyjny, bo każdy nurt terapeutyczny musicie wrzucić w matrycę swoich pojęć. Musicie wrzucić w matrycę swojego zrozumienia świata. Tak naprawdę wrzucacie w teologię, swoją teologię danego nurtu terapeutycznego. Każdy nurt terapeutyczny ma po prostu swoją osobistą teologię, w którą jesteś wrzucany, idąc na taką psychoterapię. Każdy terapeuta ma jakiś wzorzec normalności dla człowieka. Ma jakiś wzorzec, do którego dąży dla danego pacjenta. Pytanie, czy dla chrześcijan, jeśli dla nas chrześcijan wzorcem jest Jezus Chrystus, a wzorcem jest umieranie dla siebie, a nie żyję ja, a żyje już we mnie Chrystus, czy jakakolwiek z tych terapii może się dla nas nadawać? Czy jakakolwiek z tych terapii może być dla nas jakkolwiek pomocna? Patrzcie, co się stało z tymi zakonnicami. Zastanówcie się nad tym.